O, łe!
O.
Łechnął i spadło. Kamień ktoś rzucił.
A co?
Kamień ktoś rzucił chyba.
Możliwe.
Może ktoś rzucił przez
O, wczoraj to też akcja była.
O co się było działo? działo?
Nagrywasz?
No?
Małolaci zaczęli tutaj szumieć pod bramką, wyzywać Krzyśka. Ja wyszedłem, pogoniłem ich, to oni wrócili z powrotem i wiesz, za furtkę, za bramę i wiesz, zaczęli szarpać. Krzysiek, mówi do Krzyśka, dzwoni na tego, na policję, bo ja się z nimi nie, nie będę szarpał. No to pozbijali ich. No to proszę bardzo, no to słuchajcie malołaci, e, chcecie, szarpcie dalej, e, będą dalej interwencje policji i niestety poniesiecie jakieś konsekwencje konsekwencje z, z tego tytułu, bo tak być nie może, że ktoś zakłóca czyjś spokój.
No tak, no.
starszego człowieka.
Starszego człowieka, no oczywiście, no, no Krzysiek, ale ja cały czas y, jestem za tobą. Sobie spokojnie oglądaliśmy film, tutaj jakieś krzyki, ty kononie, ty knurze, ty y, chuju, przepraszam za y, wyrażenia, ale tak było.
Widziałem. Tak.
Zadzwoniliśmy na policję, oczywiście policja zero interwencji. Zgarnęła dwóch e, chłopaków sobie, kurwa, i tego, i, no, i, i w dupie.